Samotność. Słowo, które niesie ze sobą ogromny ładunek emocjonalny, często kojarzone z pustką, smutkiem, a nawet strachem. Żyjemy w czasach, w których bycie samemu stało się niemal tabu. Cisza pustego domu potrafi być bardziej ogłuszająca niż hałas tłumu, a wielu zrobi wszystko, by uciec od tego uczucia. Media społecznościowe, niekończące się wiadomości, imprezy, przelotne związki. Ale co jeśli źle rozumiemy samotność? Carl Jung, jeden z najwybitniejszych badaczy ludzkiej psychiki, postrzegał samotność nie tylko jako brak towarzystwa, ale jako głęboki stan połączenia z samym sobą. Według Junga samotność nie wynika z braku ludzi wokół nas, lecz z niemożności komunikowania rzeczy dla nas istotnych. Innymi słowy, prawdziwa izolacja nie polega na braku kontaktu z innymi, lecz na braku kontaktu z tym, kim naprawdę jesteśmy. Jung wierzył, że każdy człowiek ma swoją unikalną drogę do przejścia, proces, który nazwał indywiduacją. Polega on na integracji wszystkich aspektów naszej psychiki, świadomości i nieświadomości, ego i cienia, persony i jaźni, aby stać się autentycznym, pełnym człowiekiem. A ta droga nieuchronnie wiedzie przez samotność. Często szukamy rozproszenia, ponieważ boimy się spojrzeć w głąb siebie. Paradoksalnie jednak to właśnie samotność jest przestrzenią, w której możemy naprawdę się odnaleźć. W ciszy opadają maski. Bez potrzeby przypodobania się innym, bez presji akceptacji, zaczynamy słyszeć własne wewnętrzne głosy. Jedne łagodne, inne niepokojące. Samotność może być początkowo niewygodna, ponieważ zmusza nas do konfrontacji z własnymi lękami, niepewnościami i niezagojonymi ranami. Ale to właśnie ten dyskomfort napędza naszą transformację. Współczesne społeczeństwo uczy nas, że samotność to problem, który trzeba rozwiązać. Aplikacje randkowe, media społecznościowe i kultura produktywności zachęcają nas do bycia stale zajętymi, połączonymi, rozproszonymi. Tymczasem to właśnie w momentach samotności doświadczamy najgłębszych wglądów i największego wzrostu. Nietzsche mówił: wielkość człowieka mierzy się ilością samotności, jaką jest w stanie znieść. Nie oznacza to, że powinniśmy dążyć do całkowitej izolacji, ale raczej, że dobrze przeżywana samotność czyni nas silniejszymi, mądrzejszymi i bardziej autentycznymi. Jeśli przyjrzymy się postaciom, które na trwałe zapisały się w historii, filozofom, pisarzom, artystom, naukowcom, zauważymy, że wielu z nich świadomie wybierało samotność jako sposób na dotarcie do swojej kreatywności i pełni potencjału.
Jung spędził lata w odosobnieniu w swojej słynnej wieży w Bollingen, gdzie zanurzał się w głębie nieświadomości i tworzył jedne ze swoich najważniejszych refleksji. Samotność uczy nas samowystarczalności. Gdy przestajemy szukać zewnętrznej aprobaty, odkrywamy, że źródło prawdziwego spełnienia znajduje się w nas samych. Nie oznacza to odrzucenia relacji z innymi, ale raczej to, że kiedy stajemy się pełni, zaczynamy nawiązywać głębsze, bardziej autentyczne więzi. Pytanie brzmi, czy jesteś gotów spojrzeć na samotność nie jak na ciężar, lecz jak na dar? Samotność, gdy jest naprawdę zaakceptowana, stawia nas przed lustrem bez filtrów. A to, co w nim zobaczymy, może być niepokojące. Jung nazywał cieniem tę ukrytą stronę naszej psychiki, tłumione pragnienia, instynkty i aspekty osobowości, których nie chcemy uznać. Na co dzień unikamy konfrontacji z naszym cieniem, rozpraszając się bodźcami zewnętrznymi. Ale gdy jesteśmy sami, on się ujawnia. W ciszy samotności mogą wypłynąć wspomnienia, które wolelibyśmy zapomnieć, wątpliwości co do naszej tożsamości czy lęki, które dotąd były zagłuszane hałasem codzienności. W tym momencie mamy dwie opcje. Uciec albo stawić czoła temu, co się pojawia. Ucieczka oznacza szukanie eskapizmu, zanurzenie się w mediach społecznościowych, kompulsywnej konsumpcji czy powierzchownych relacjach. Stawienie czoła oznacza zajrzenie w głąb siebie i uświadomienie sobie, że istnieje w nas cały nieodkryty wszechświat, czekający na integrację. Jung uczył, że integracja cienia jest kluczowa dla procesu indywiduacji. Akceptacja tych odrzuconych części nas samych czyni nas pełniejszymi. Samotność nie jest więc tylko przestrzenią refleksji, ale również uzdrowienia. Gdy przestajemy bać się tego, co kryje się w naszym wnętrzu, zaczynamy rozumieć nasze emocjonalne schematy i przemieniać nasze słabości w siłę. Jeśli spojrzymy na tradycje duchowe i filozoficzne w historii, zobaczymy, że samotność zawsze odgrywała kluczową rolę w przebudzeniu świadomości. Siddhartha Gautama, zanim stał się Buddą, spędził lata samotnie medytując w lesie. Jezus Chrystus spędził 40 dni na pustyni. Sokrates podkreślał znaczenie samopoznania jako fundamentu autentycznego życia. Te postacie rozumiały coś, o czym współczesne społeczeństwo często zapomina. Samotność nie jest brakiem, lecz możliwością, przestrzenią do poszerzenia umysłu i ducha. Kiedy przestajemy się jej bać, dostrzegamy, że istnieje różnica między byciem samemu a poczuciem samotności. Pierwsze może być świadomym wyborem, świętą przestrzenią introspekcji. Drugie to pustka, która pojawia się, gdy tracimy kontakt ze sobą.
Samotność uczy nas bycia własnym mistrzem. Gdy stale otaczają nas cudze opinie, łatwo tracimy połączenie z własną intuicją. Umiejętność cieszenia się własnym towarzystwem to akt odwagi, skok w nieznane, który paradoksalnie prowadzi nas do prawdziwego domu w naszym wnętrzu. Wielu ludzi boi się samotności, kojarząc ją ze słabością. Ale prawda jest taka, że ci, którzy nauczyli się być sami, rozwijają wewnętrzną siłę, której nikt nie może im odebrać. Gdy przestajemy uzależniać swoje poczucie pełni od zewnętrznej aprobaty, stajemy się wolni. Wolni, by podążać własną drogą, budować autentyczne relacje, tworzyć bez lęku przed oceną. Jung mówił, że przywilejem życia jest stać się tym, kim naprawdę jesteś. A ten proces nieuchronnie wymaga chwil samotności. To w ciszy słyszymy głos swojego prawdziwego ja. To w samotności odkrywamy, że nie musimy wypełniać każdej chwili rozproszeniem, bo bogactwo istnienia już w nas jest. Pytanie brzmi, czy potrafisz objąć swoją samotność i przekształcić ją w siłę? Jeśli jest coś, czego samotność nas uczy, to sztuka transmutacji. Na początku może wydawać się ciemnym więzieniem, ciężarem, który przytłacza. Ale jeśli wytrwamy, zauważymy, że samotność nie jest końcem, lecz środkiem, procesem alchemicznym, w którym ból przemienia się w mądrość. Carl Jung zgłębił tę ideę, badając symbole i archetypy nieświadomości. Porównywał podróż samopoznania do dzieła alchemicznego, w którym ołów, metafora naszych lęków i cierpienia, zostaje oczyszczony, aż zamieni się w złoto, symbol przebudzonej świadomości. W praktyce oznacza to, że najtrudniejsze momenty samotności są jednocześnie tymi, które najbardziej nas wzmacniają. Gdy stajemy twarzą w twarz z pustką, odkrywamy, że nie jest ona naszym wrogiem, lecz żyznym gruntem, na którym może narodzić się nowe ja. Pomyśl o najtrudniejszych okresach swojego życia. Prawdopodobnie były to chwile, w których czułeś się najbardziej samotny. A jednak paradoksalnie to właśnie te doświadczenia nauczyły cię najwięcej. Samotność może być bolesna, ale to w niej rozwijamy odporność. Uczymy się konfrontować z własnym cieniem i odkrywamy, że jesteśmy silniejsi, niż nam się wydawało. Nietzsche powiedział: kto ma dlaczego, zniesie prawie każde jak. Gdy odnajdujemy w sobie głębszy cel, samotność przestaje być ciężarem i staje się ścieżką. Samotność pełni także niezwykłą rolę w procesie twórczym. Jeśli przyjrzymy się największym umysłom w historii, Leonardo da Vinci, Einsteinowi, Jungowi, Van Goghowi, zobaczymy, że wszyscy oni mieli okresy głębokiej izolacji, w których mogli zanurzyć się w swoich myślach. W świecie hiperłączności, gdzie jesteśmy nieustannie bombardowani informacjami, umiejętność samodzielnego myślenia staje się coraz rzadsza. Kto nigdy nie miał olśnienia podczas samotnego spaceru lub w ciszy własnego pokoju?
To właśnie w samotności umysł ma przestrzeń, by się rozwinąć. W chwilach introspekcji nasze doświadczenia się porządkują, idee zaczynają się ze sobą łączyć, a nowe możliwości nabierają kształtu. Nie dziwi więc fakt, że wielu artystów i myślicieli celowo wybiera odosobnienie, by stworzyć swoje najważniejsze dzieła. Jung wycofywał się do swojej wieży w Bollingen, gdzie pisał, medytował i zgłębiał tajemnice ludzkiej psychiki. To miejsce samotności nie było dla niego wygnaniem, lecz wewnętrznym laboratorium, w którym mógł dotrzeć do najgłębszych warstw swojej świadomości i przekształcić refleksję w wiedzę. Każdy z nas może użyć samotności w ten sam sposób, jako narzędzia do odkrycia siebie i twórczej ekspresji. Zamiast ją odrzucać, możemy ją przyjąć jako portal do naszej najbardziej autentycznej wersji. Jest w tym pewien paradoks. Im lepiej czujemy się sami ze sobą, tym lepsze stają się nasze relacje z innymi. Dzieje się tak, ponieważ gdy uzależniamy nasze poczucie wartości od innych, tworzymy związki oparte na braku. Szukamy w drugim człowieku tego, czego nam samym brakuje, co prowadzi do relacji kruchych i często toksycznych. Ale gdy odnajdujemy równowagę w samotności, zaczynamy budować relacje w sposób autentyczny. Nie szukamy już kogoś, kto wypełni pustkę, ale kogoś, z kim możemy dzielić swoją pełnię. Uczymy się szanować własną indywidualność i akceptować ją również u innych, co pozwala związkom rozkwitać w zdrowy sposób. Jung mówił o zjednoczeniu przeciwieństw, zasadzie alchemii psychologicznej, która opisuje integrację sprzecznych sił w naszym wnętrzu. Gdy oswajamy samotność, harmonizujemy nasz świat wewnętrzny, a to równowaga odbija się w naszych relacjach z ludźmi. To oznacza, że gdy nauczymy się być sami, przestaniemy postrzegać samotność jako problem i zaczniemy dostrzegać ją jako dar. Dar, który pozwala nam kochać głębiej, prawdziwiej, bez lęku i potrzeby kontroli. Ostateczne pytanie brzmi, czy jesteś gotów przekształcić swoją samotność w trampolinę do pełniejszego, bardziej autentycznego życia? W trakcie tej podróży zobaczyliśmy, że samotność może być lustrem, alchemią, kolebką kreatywności i ścieżką do bardziej autentycznych relacji. Ale jest w niej coś jeszcze głębszego. Samotność jest kluczem do prawdziwej wolności. Carl Jung mówił, kto patrzy na zewnątrz, śni, kto patrzy do wewnątrz, budzi się. Samotność jest właśnie tym zaproszeniem do przebudzenia. Uwalnia nas od potrzeby zewnętrznej aprobaty, czyni nas emocjonalnie niezależnymi i uczy, że prawdziwa obecność zawsze była w nas samych. Współczesny świat nieustannie wyciąga nas na zewnątrz. Społeczeństwo wmawia nam, że powinniśmy być ciągle zajęci, połączeni, produktywni. Jednak ta hiperłączność często maskuje ogromną pustkę.
Zatraciliśmy umiejętność po prostu bycia, bez rozproszeń, bez potwierdzenia własnej wartości przez innych. Ci, którzy uczą się być sami bez cierpienia, osiągają rzadką autonomię. Nie drży im ręka przed odrzuceniem, nie błagają o uwagę, nie muszą zanurzać się w zewnętrznym hałasie, by poczuć, że mają wartość. Są panami samych siebie. Co to oznacza w praktyce? To znaczy, że możesz kroczyć przez świat bez lęku przed samotnością. Możesz wchodzić i wychodzić z relacji bez uzależnienia. Możesz realizować swoje marzenia, nie czekając na aprobatę innych. Możesz żyć w pełni, wiedząc, że twoja wartość nie zależy od nikogo poza tobą samym. Doszliśmy do kluczowego punktu. Samotność nie jest karą, jest wyborem. A ci, którzy ją świadomie przyjmują, odkrywają nowy poziom istnienia. To nie znaczy, że mamy izolować się od świata. Wręcz przeciwnie. To znaczy, że gdy stajemy się pełni w sobie, potrafimy żyć z większą lekkością i głębią. Uczymy się być sami, kiedy tego potrzebujemy, i dzielić swoją obecność, kiedy tego chcemy, bez strachu, desperacji czy poczucia braku. Jung widział ten stan jako szczyt indywiduacji.